Spójrz na tę animację. Ile czasu dałbyś profesjonaliście na wykonanie ich? Tydzień? Dwa? A co jeśli powiem Ci, że zajęło mi to dosłownie chwilę, a Ty możesz to powtórzyć bez specjalistycznej wiedzy? W tym filmie pokażę Ci mój dokładny workflow i razem przejdziemy drogę od zupełnie niczego do gotowej animacji w czasie krótszym niż parzenie kawy. Oprócz tego zrobimy animowany neon od zera, pokażę Ci, jak ożywić nudne wykresy, dowiesz się, jak ominąć znaki wodne i jak wycisnąć z tego najwyższą jakość. A na koniec najbardziej zaawansowana rzecz. Bez zbędnego gadania jedziemy z tematem. Aby uzyskać płynny i kontrolowany ruch, nie wystarczy sam opis. Kluczem będzie skorzystanie z modelu, który pozwala na wgranie pierwszej klatki i ostatniej klatki i na podstawie tego będziemy generować animację. I w dniu dzisiejszym będziemy korzystać ze strony Higgsfield AI, która jest dedykowana dla content creatorów. Bardzo fajne jest to, że za pomocą jednej subskrypcji mamy dostęp do wszystkich kluczowych modeli.
Fiu, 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 fiu.
Zarówno do generowania obrazów, do generowania wideo, upscalery, inpainting i tak dalej. I żeby była jasność, nie jest to film sponsorowany, polecam to narzędzie, bo sam z niego korzystam i uważam to za świetną alternatywę zamiast kupowania wielu subskrypcji na różne modele. No i po założeniu takiego konta dostajemy jakieś darmowe kredyty, które pozwolą nam na wygenerowanie jakichś pierwszych projektów, ale jeśli zdecydowałbyś, że taka subskrypcja jest Ci niezbędna do pracy, polecam zakupić ją za pomocą mojego linku afiliacyjnego. Ty dostaniesz więcej kredytów, a ja dostanę zniżkę na przyszłe subskrypcje, no dzięki czemu będę mógł nagrywać dla Ciebie jeszcze więcej filmów. Dlatego to jest sytuacja win-win. Cały proces jest dość prosty i intuicyjny. Chodzi w tym wszystkim o to, żeby wygenerować sobie pierwszą klatkę oraz ostatnią klatkę naszego wideo, a następnie za pomocą generatora wideo takiego jak Veo 3.1 połączyć to w jedną płynną animację. Uploaduję więc logo naszego kanału i piszę prompt. Przekształć to logo w świecący neon na ceglanej ścianie. Nocna scena, realistyczne światło. Proporcje obrazu 16:9, jakość generowania obrazu 2K. A i wygenerujmy sobie od razu 4 propozycje. Moja subskrypcja w tym programie pozwala mi na nielimitowane generowanie obrazów za pomocą modelu Nanobanana Pro w jakości 2K. Dlatego w tym przypadku bardzo dobrą strategią jest od razu generowanie dwóch, czterech przykładów i spośród tego wybierać sobie jeden. Model często popełnia jakieś drobne błędy, nieścisłości, więc od razu generując to czterokrotnie oszczędzamy czas na poprawkach. Otrzymałem 8 propozycji naszego zaświeconego neonu i naprawdę jest tu z czego wybrać. My chcemy zrobić animację, w której neon się dopiero zaświeca, czyli to jest ostatnia klatka naszej animacji. Wybieram sobie spośród tych zdjęć te, które najbardziej mi siedzą, te, które najbardziej mi się podobają, bowiem to jest główny szkielet naszej animacji. Powiedzmy, że podoba mi się ta grafika oraz grafika ta. No bo tutaj to jest tak fajnie frontalnie przedstawione. Dobrze będzie się to prezentować na przykład na YouTubie jako intro. Więc biorę sobie obraz, który mi się podoba Przeciągam go do naszego prompt boxu i wpisuję polecenie. Zgaś neon, logo jako wyłączony neon na ceglanej ścianie. Tutaj mam dla Ciebie taki drobny protip. Zamiast pobierać każdego zdjęcia z osobna i później uploadować je od nowa, wystarczy, że przeciągniesz je do naszego prompt boxu i to zdjęcie się po prostu doda. No i mamy teraz pierwszą klatkę naszej animacji. To będzie klatka pierwsza, a klatką ostatnią będzie zaświecony neon. No i w tym momencie możemy sobie przejść do generatora wideo. Możemy skorzystać na przykład z Google Veo 3.1, który jest rewelacyjny do robienia takich rzeczy. Teraz tak, do tych miejsc wkleiłem pierwszą klatkę naszej animacji i tą klatkę ostatnią, czyli zaświecony neon. I wpisałem bardzo proste polecenie, żeby to zanimował i dodał efekt iskrzenia. Tutaj w tym miejscu można jeszcze zmienić parametry, czyli jakość, proporcję obrazu i czas naszej animacji. Sam zobacz, jak prezentuje się efekt finalny. Rewelacyjne w tym modelu jest to, że od razu otrzymujemy wersję z dźwiękiem. Teraz pokażę Ci, jak animować te nudne diagramy czy wykresy sprzedażowe, zarówno te kołowe, jak i słupkowe. No i spójrz, wygenerowałem sobie taki przykładowy wykres kołowy i to będzie ostatnia klatka naszej animacji. Jednak żeby edytować to zdjęcie, skorzystamy sobie z funkcji InPainting. Przejdźmy sobie do modelu Nanobanana Pro InPaint. Następnie wgrywam mój wykres sprzedaży. Zaznaczam sobie te części wykresu, które będę chciał usunąć. Byle jak na odpierdol. A następnie wpisałem prompt usuń te części wykresu. Dobra, i mamy pierwszą oraz ostatnią klatkę naszej animacji. Przechodzimy do naszego edytora wideo, wkleiłem sobie pierwszą oraz ostatnią klatkę naszej animacji oraz wpisałem bardzo prosty prompt. Następnie ustawimy sobie czas animacji na 4 sekundy, jakość Full HD i wygenerujemy sobie tą animację razy 2. Teraz przyszedł czas na wykresy słupkowe. Mam tutaj taki wykres, który jest dość taki standardowy i nudny, więc poprawimy sobie jego styl. Napiszemy prompt zmień styl tego wykresu na styl technologiczny w takiej kolorystyce. Dobra, wygenerujemy sobie od razu razy 4. Dostaliśmy 4 propozycje naszego wykresu, ale z tych wszystkich czterech najbardziej podoba mi się ta. I to będzie klatka ostatnia naszej animacji. Przeciągam sobie ten obraz do naszego prompt boxu i wpisuję usuń wykres z obrazu, tak aby został sam background. I generujemy sobie to razy 2. Dostaliśmy naszą pierwszą klatkę oraz mamy klatkę ostatnią. Możemy sobie teraz przejść do generowania wideo. Wrzuciłem pierwszą klatkę i tą klatkę ostatnią, następnie dynamiczna animacja motion graphic, w której każdy pasek rozszerza się sekwencyjnie od lewej do prawej. Czas animacji zmienimy sobie na 4 sekundy i wygenerujemy sobie te ze 3 propozycje. Sam zobacz, jak rewelacyjnie to wygląda.
Zaprezentuję Ci, jak stworzyć takie belki informacyjne, których będziesz mógł użyć do swojego filmu jako call to action, na przykład z prośbą o subskrypcję. I skoro poruszyliśmy już ten temat, byłbym bardzo wdzięczny, jeśli zostawisz subskrypcję na tym kanale, aby zachęcić mnie do produkowania jeszcze lepszej jakości filmów. Teraz wybieram sobie te belki informacyjne, które podobają mi się najbardziej. Niech będzie ta i jeśli chodzi o call to action, niech będzie ta belka informacyjna w tym miejscu. Pierwszą naszą klatką będzie czysty green screen, drugą naszą klatką będzie tabelka informacyjna, którą wygenerowaliśmy przed momentem. Ustawiam sobie czas animacji na 6 sekund i generuję to dwukrotnie. Robię dokładnie to samo z naszą drugą belką informacyjną. Zwróć uwagę, jaka to może być przewaga dla Twojego biznesu czy dla Twojego kanału. W 5 minut wygenerowałem animację, która w After Effects zajęłaby mi pewnie kilka godzin.
Zostawcie suba! Zostawcie suba!
Twoje animacje oczywiście nie muszą zatrzymywać się na wykresach czy diagramach. Możesz również tworzyć animacje do filmów rozrywkowych, edukacyjnych czy dokumentalnych. I w tym przykładzie postaram Ci się to zilustrować. Wygenerowałem sobie takie zdjęcie biegnącego mężczyzny w stylu takiego jakby prześwietlenia z pulsującym kolanem. I to zdjęcie posłuży nam jako pierwsza klatka naszej animacji. Wpisałem taki oto prompt. Zbliżenie na kolano, powinniśmy widzieć tylko kolano, dolną część uda oraz górną część podudzia. Widok powinien być od przodu. I od razu wygenerujemy sobie to razy 4. Tak prezentuje się nasza klatka finalna, a tak prezentuje się gotowa animacja. Teraz dopiero zaczyna się grubo, bo pokażę Ci, jak skopiować dowolną animację, którą zobaczysz gdzieś w internecie. Pokażę Ci, jak dostosować ją pod siebie i własne preferencje i utworzyć idealne polecenie. Znalazłem animację w internecie, która mi się podoba, więc zrobiłem screenshota tej animacji, przeszedłem do programu Higgsfield, gdzie wkleiłem tego screenshota i poprosiłem o zrekonstruowanie tej animacji. Otrzymałem taki efekt i poprosiłem, aby zmienił kolor z purpurowego na cyjanowy, liczbę z 4 na 3, usunąłem jedną rubrykę oraz dodałem również mój tekst do każdej z tych klatek. Teraz, gdy mamy już gotową naszą klatkę finalną, zabierzemy się do generowania klatki początkowej, a następnie pokażę Ci, jak stworzyć idealne polecenia. Usuń wszystkie elementy z obrazu tak, aby pozostało samo tło. Dobra, gdy mamy już naszą klatkę początkową i końcową, pobieram je. Następnie przechodzę do czata GPT i wyszukuję modelu Motion Graphic Engineer. Przechodzę do tego GPTs, rozpoczynam nowy czat, następnie wklejam klatkę początkową oraz klatkę końcową. I w tym momencie opisuję, tak jak najlepiej potrafię, jak ma wyglądać ta animacja. I na podstawie mojej klatki początkowej, klatki końcowej i opisu mojej animacji, ChatGPT wygenerował mi pełny, szczegółowy prompt do wygenerowania właśnie niej. Wklejam nasze polecenie Uploaduję klatkę początkową, klatkę końcową, ustawiam wszystkie parametry i zabieramy się do generowania. I w ten właśnie sposób możesz kopiować animacje innych twórców i dostosowywać je pod własne preferencje. To tyle na dziś. Dzięki za dotrzymanie towarzystwa i widzimy się standardowo za tydzień.